Cześć, witajcie w kolejnym vlogu Moje 5 minut oraz w nowym roku 2020. Dzisiaj kontynuuję modelowanie aplikacji CatchTheFlow z wykorzystaniem event modelingu. Można by rzec, że to niekończąca się historia, ale z drugiej strony wiele rzeczy wynika z tego, że po części uczę się troszkę tej techniki i popełniam błędy i na błędach się uczę. Ale nie ma tego złego, co by na dobre wyszło, zwłaszcza jeżeli chodzi o edukację w praktyczny sposób. Więc zapraszam do kolejnego odcinka i oczywiście timer ustawiłem na 5 minut. Załóżmy, że chcę przetestować tego slice'a, tego pierwszego, pomijając konfigurację. I Event Modeling oferuje mi możliwość wykorzystania jednego z czterech wzorców. Wzorce dwa podstawowe, które prawdopodobnie będą tutaj przeze mnie używane, to zmiana stanu, state change i widok, czyli state view. Nie? Czyli po prostu tak naprawdę zmiana stanu i projekcja tego stanu. I tutaj mogę w tym momencie wyodrębnić zmianę stanu, ponieważ otrzymuję jakąś zmianę stanu wynikającą ze zdarzenia, tak? Czyli tak naprawdę będę tutaj rozpisywał testy given when then, gdzie w przypadku przetestowania, czy ta projekcja faktycznie mi tutaj, czyli ten widok faktycznie mi tutaj przedstawia to, co ja bym chciał uzyskać ze zmiany właśnie systemu konfiguracji, powiedzmy, tak? Czyli mam tutaj swoje zdarzenie odpowiedzialne za aktualizację długości czasu i takiej aktualizacji ja teoretycznie mogę mieć więcej, tak? Czyli te aktualizacje mogą wychodzić jedna po drugiej. To ode mnie zależy, ile tego ja zrobię. I tak naprawdę to są moje giveny, ponieważ to powiedzmy nie jest tutaj, nie to testuję. Testuję tak naprawdę to, co będzie wynikało z tej projekcji, czyli testuję ten widok. I w taki oto sposób mogę rozpisywać sobie testy given when then.
gdzie mam zdarzenia na wejściu. Akurat w tym przypadku nie ma then, bo nie ma tutaj żadnej takiej operacji. Then będziemy mieli w przypadku komend, które też będę mógł rozpisywać, więc mam tutaj rozpisany, powiedzmy, test. Zastanawiam się, czy nie powinienem tutaj użyć czegoś innego, mianowicie tekstu zwykłego, ale może na początek rozpiszę to w ten sposób. Więc mam tutaj jeden z testów. Drugi test, jaki mogę wykonać, to jest zmiana stanu, tak? Ponieważ mam tutaj rozpocznij pracę, więc będzie jakaś zmiana stanu. I w tym przypadku wykorzystam tak naprawdę kopię tej sytuacji, bo to, co chcę przetestować, czyli ten then, to jest moje zdarzenie, czyli występuje, coś się dzieje w moim systemie, czyli mam jakiś when i efektem tego jest powstanie tego zdarzenia, tak? No te wheny, przepraszam, giveny tutaj w tym przypadku, to myślę, że też może być zdarzenie związane z konfiguracją, bo wcześniej nic tu nie występuje z tego modelu, nie? Więc mam tutaj konfigurację i wykonuję komendę i powinienem otrzymać zdarzenie rozpoczęto blok pracy. Więc mamy tutaj kolejny test. Mógłbym sobie tutaj rozpisać, żeby było wiadomo, że mam tutaj GWT. Być może warto byłoby to wyodrębnić w jakimś konkretnym slice'ie. Powiedzmy nie slice'ie, źle powiedziałem, swimline, czyli wyodrębnić tutaj obszar do testów. Ale ja to zrobię przynajmniej na początek w ten sposób, gdyż, nie wiem, tak mi jest wygodnie. Czyli given, when, then, tak? Akurat tutaj, tak jak już mówiłem, nie ma żadnego whena, jest then. Czyli mogę sobie w ten sposób układać testy. Już robiąc to tak naprawdę w momencie modelowania. I mogą to robić osoby, które niekoniecznie nie implementują, tak? To może robić dowolna osoba. Więc mam tu takie testy. Tutaj już będzie troszkę inaczej, ponieważ mam Takie oto zdarzenie. Oczywiście mogę założyć, że wcześniej była jakaś konfiguracja, czyli zrobić taki flow, że coś zostało skonfigurowane. Następnie mam rozpoczęto blok pracy. Pytanie, czy ta konfiguracja jest tu potrzebna? Bo może niepotrzebnie to robię. Wydaje mi się, że nie jest, więc w sumie wystarczy jedno zdarzenie i moja projekcja. Tak, czyli stosując tą samą zasadę, mam kolejny test i kolejny test, który będzie związany z komendą. Skalowanie. Dobrze. I już tu mam tego whena, tak? Czyli w tym momencie wykonuje się test, bo tak naprawdę ten obszar w tym momencie testuje. No i wcześniej ten rozpoczęto blok pracy, tak? Przydałoby się, że jest rozpoczęto i jak jest rozpoczęto, to też jest zakończenie. Czas rozpoczęcia bloku pracy. Rozpoczęto blok pracy. Może sobie zduplikuję jeszcze to. Jak można było dzisiaj zobaczyć, można po prostu proces przygotowania testów zrzucić na modelowanie i dzięki temu właśnie też event modeling ma taką, myślę, pozytywne skutki, tak, że możemy zrobić to modelowanie możemy zrobić wyciąganie testów w trakcie modelowania i to jest jeden z aspektów właśnie event modelingu. Jeszcze z tego co kojarzę, miałem jakiś komentarz chyba od Adama jakiś czas temu i teraz sobie właśnie przypomniałem, że sugerował, żebym użył konkretnych danych. Czyli tak naprawdę jak te zdarzenia będą wyglądały, czyli dopisać to do zdarzeń. I może to też zrobimy. Oczywiście w przyszłości, bo nie dzisiaj. Ale póki co rozpisuję te testy. Chyba że wpadnę na lepszy pomysł, jak to ugryźć. I mam nadzieję do zobaczenia jutro. Także kończąc vloga, witam Cię oczywiście w nowym roku i mam nadzieję, że ten rok będzie usłany moimi vlogami z pracy nad aplikacją CatchTheFlow. Także zapraszam, do usłyszenia jutro. Cześć!